Cześć! <laughs> Witam na kanale Nachnati Bowks, polskiej autorki. <laughs> Wspominałam ostatnio o berylu i kwarcu dymnym, prawda? Jeszcze muszę poruszyć temat ochrony. Pokażę taki beryl, który ma kształt serca, a z drugiej strony to on ma kształt zupełnie inny. Z czym Ci się kojarzy? <laughs> Bo dla mnie z mapą Polski. Czyli mogę powiedzieć, iż otrzymałam przesłanie pokochaj Polskę. <laughs> Mam z tym niestety trudność ze względu na to, jaki stosunek rządu jest wobec nas, Polaków, i ze względu na stan naszego prawa. To mi się bardzo nie podoba, więc nie kocham Polski, ale na pewno kocham ludzi, więc tutaj możesz być spokojna. Kocham ludzi. <laughs> Teraz wspomnę o tym, dlaczego ten beryl taki istotny jest i jak się nim posługiwać. Tak jak powiedziałam, tak? On czyści naszą energię z negatywności, ze wszystkich napływów, które przychodzą z różnych stron, tak? Bo przychodzą z anten nadawczych, z urządzeń elektronicznych, od telewizora, komputera, laptopa, tak? Z telefonu. Wszystko to wchłania nasza energetyka z różnych tam poziomów i tak miejsc. Trzeba byłoby mieć takich 7 beryli i przykładać na te główne czakry, bo oczywiście w naszym ciele jest więcej tych czakr. My mamy i w dłoniach tutaj, i w nadgarstkach, w łokciach, w kolanach, w stopach, no mnóstwo mamy tych czakr, naprawdę. Ale jeśli będziemy oczyszczać te główne czakry, to wszystko będzie jakby zbierane z tych innych części naszej energetyki, nie? Także tutaj bądź spokojna. Kwarc dymny to po prostu miej go nawet w nocy. Ja bym proponowała Ci, żebyś kupiła ten taki wisior jakiś większy i z nim spała, dlatego że on między innymi chroni nas przed bytami. Sprawia, że te byty nie chcą nas zaczepiać i robić nam krzywdy, bo w nocy dzieją się bardzo różne rzeczy. Ja nie będę się na ten temat wypowiadała, ja wiem, co się dzieje, ale nie chcę o tym mówić, bo ten odcinek ma być po prostu przyjemny. <laughs> Chciałabym, żebyś się po prostu chroniła i za dnia, i w nocy. Czyli o berylu mówiłam, o czyszczeniu energetycznym, to jest bardzo istotne i rób to. To naprawdę pomaga. Będziesz się lepiej czuła i komfort życia Ci się tak jakby poprawi, będziesz miała więcej energii w sobie, żeby działać, nie? A, Polka to musi działać. <laughs> A co z energią? Dobra. Teraz tak, trzecia taka metoda, która jest pomocna dla nas, by chronić całą swoją istotę i mam tu na myśli nie tylko ciało to fizyczne, tak, oto tutaj, ale nasze wnętrze energetyczne.
To jest bardzo prosta metoda pracy i ja bym chciała, żebyś po prostu to stosowała, ponieważ to działa, funkcjonuje, tylko na początku nie działa to długo. To jest praca z podświadomością. Ja do niej mówię w bardzo taki przyjazny sposób, bo podświadomość to jest istota, która jest w tobie i ona ci pomaga w wielu kwestiach twojego życia, jeśli ją o to poprosisz. Więc żeby być chronioną, to ja mówię mniej więcej takie słowa. Droga podświadomość, proszę, zrób teraz tarczę ochronną wokół mojej istoty. Chroń mnie przed wszystkim, co jest złe, co chciałoby mnie skrzywdzić, wykorzystać, zmienić moje struktury energetyczne. Proszę Cię, zabezpiecz mnie, ochroń tarczą ochronną i trzymaj ją stale wokół mnie. Spraw, że jestem bezpieczna i czuję się bezpieczna. Dziękuję Ci, kochanie, za Twoją pomoc, bo ona jest bezcenna dla mnie. Doceniam Twoje zaangażowanie, Twój wkład. Cieszę się, że jesteś ze mną, że pomagasz mi w każdym momencie mojego życia, kiedy Ciebie o to proszę. Dziękuję Ci serdecznie za to wszystko. Mówisz to na przykład rano, ale musisz to ponowić w początkach pracy z podświadomością, także po południu i wieczorem, dlatego że ta ochrona na początku trwa tylko przez 4-5 godzin, maks chyba 6. Potem to się robią takie luki i te wszystkie takie naleciałości z przestrzeni zaczynają przenikać do ciebie. Znowu zaczynasz być brudna, osłabiona i przychodzi do ciebie zmęczenie i tak dalej. Bo odbierasz już te negatywne sygnały, te fale, energię, wszystko to do ciebie przenika. Dlatego trzeba na początku wypracować właśnie tę systematykę. Prosić podświadomość 3 razy podczas dnia o ochronę. Później, jak już tak będziesz to ćwiczyła codziennie, to ta ochrona będzie się zwiększać z 4-5 godzin do 6, do 7, do 8. Maksymalnie ona trwa 12 godzin. Dlatego trzeba codziennie prosić podświadomość o tę stałą ochronę. Tak? Wszystko rozumiesz już, mam nadzieję. <laughs> Czyli musisz połączyć 3 rzeczy ze sobą, żeby czuć się pewnie i bezpiecznie. Beryl, oczyszczanie energetyczne, kwarc dymny, noszenie za dnia i w nocy i trzecie, praca z podświadomością. Musisz zżyć się z tymi 3 elementami i to stosować stale. Niestety taka prawda. Musisz. Taki mamy świat. Tutaj jest także płaszcz negatywnej energii, która na nas wpływa, trzeba się przed tym chronić. No co z tym zrobić? Kościół rzymskokatolicki też wspomina o tych negatywnych bytach. Czasami. <laughs> Nie zawsze, ale czasami. <laughs> Tutaj nie ma jakby takiego skupienia na tej negatywności, która naprawdę ma duży wpływ na nas tutaj w naszym wymiarze i to jest pewne i niestety działa w naszej przestrzeni. Trzeba mieć tę świadomość, dlatego o tym ja dzisiaj wspominam, o tym właśnie czyszczeniu energetycznym, o ochronie. Czyścimy się po to, żeby nasza energia była jaśniejsza, niezabrudzona, bo wtedy się lepiej czujemy i nie mamy tych wątpliwości, czy dana rzecz nam się uda. Chociażby taki przykład. Oczyszczenie naszej energii powoduje, że my czujemy się pewnie w sobie, mamy chęć do działania i czujemy ten swój potencjał. I co najciekawsze, poczucie siebie jest prawidłowe. Jesteś dla siebie piękna, cudowna, doceniasz siebie i swoje zdolności. Kiedy stosujesz metody duchowe, jesteś zupełnie innym człowiekiem, uśmiechasz się. Powstaje problem w twoim życiu, nie przeżywasz go tak głęboko. A kiedy nie pracujesz metodami duchowymi, to się martwisz, tracisz energię na sprawy, które w ogóle nie powinny być w twoim zainteresowaniu. Przeżywasz tę sytuację i zmniejszasz swoją witalność, swoją siłę, swoją moc. Obniżasz swoją wartość i myślisz negatywnie o sobie. A to ci do życia nie jest potrzebne, prawda? Dlatego są potrzebne metody energetyczne, które powinniśmy stosować w swoim życiu. Dlatego, droga kobietko, weź to pod uwagę, nawet przesłuchaj ten film jeszcze raz, spisz co trzeba i się po prostu zaczynaj uczyć, jeżeli tego jeszcze nie robiłaś. Bo są panie, Polki, które interesują się duchowością i kupują rozmaite książki, by poprawić swoje istnienie tutaj na ziemi. Bo nasze życie jest zbyt trudne, a my się musimy nauczyć żyć w tych trudnościach tak, żebyśmy chodziły uśmiechnięte i nie brały sobie do głowy tych różnych trudności, bo one się same rozwiążą i życie potoczy się tak, jak sobie byśmy chciały, bo my już wiemy, co chcemy dla siebie, pracując energetycznie. Kiedy tego nie robisz, jeszcze nie wiesz, co jest dobre dla ciebie i dokonujesz wybory, które ciebie czasem krzywdzą. Zadają rany. Tracisz coś. A strata ci niepotrzebna. Tyle powiem, strata ci niepotrzebna. Także tyle bym dzisiaj powiedziała na temat darów natury, kamieni uzdrawiających i metod ochrony. Zapraszam Ciebie do mojej książki Poczuć Więcej. Oczywiście kontakt do mnie masz tutaj, zawsze możesz zapytać mnie o różne rzeczy. Także możesz zamówić moją książkę bezpośrednio u mnie. Twój wybór, co zdecydujesz. Bynajmniej metody energetyczne zawarte w mojej książce są bardzo jasne, proste do wykonania i naprawdę będziesz z tego zadowolona, bo nie dość, że moja książka jest bardzo ciekawie napisana o tym, jak przeżywa kobieta wewnętrznie życie, Co czuje, co przeżywa, czego doświadcza, jak się czuje w momencie poczucia pustki wewnętrznej. Nie wie, co z tym wszystkim zrobić. Jak to się wszystko zmienia, gdy się czasami trafi w miejsce, które jest dla Ciebie miejscem odrodzenia, miejscem przemiany duchowej. Jak to na Ciebie wpływa w dalszym życiu, co się dzieje? No ja napisałam książkę. Książkę dla Ciebie, dla milionów Polek. Być może miałam właśnie mieć taki etap życia, żeby nauczać innych, jak sobie radzić w momencie, kiedy ta pustka Ciebie tak mocno dławi. Nie wiesz, co masz robić w swoim życiu, bo to, co osiągnęłaś, już nie daje Ci zadowolenia i satysfakcji. Dusisz się w tym. O tym jest między innymi moja książka. Nie ma tam dużo smutku. <laughs> Jest rozdział ze wspomnieniami, z przeżyciami wewnętrznymi, jak to się wszystko toczyło w moim życiu. Bynajmniej pobyt w Grecji bardzo mnie odmienił i uwierz mi, jestem innym człowiekiem, a jak widzisz teraz nawet <laughs> nauczam o metodach energetycznych, bo sama to wypróbowałam, wiem, jak to powinno się robić i jak osiągnąć te efekty pozytywne dla siebie. Ja to po prostu już wiem, dlatego to tak jakby sprzedaję poprzez ten filmik. <laughs> A przy okazji zachęcam Ciebie do mojej książki, ponieważ kobieta musi sobie uświadomić, że ona nie jest jedyna w społeczeństwie, która przeżywa takie sytuacje. Te sytuacje przeżywa milion osób, milion kobiet. Mężczyźni też podobnie przeżywają. Ale kobieta jest bardziej taką emocjonalną istotą, bardziej taką wrażliwą na otoczenie, na to, co się dzieje i bardzo głęboko różne rzeczy przeżywa. Kobiety są bardziej wrażliwe. Napisałam tę książkę dlatego właśnie w poczuciu takim, żeby pokazać kobietom, słuchaj, nie jesteś sama na świecie z tymi problemami. Są inne kobiety, które przeżywają podobnie, ale my mamy jedną wspólną cechę, nie wiemy, co z tym zrobić. Moja książka Ci to właśnie daje. Co z tym zrobić? Z tym całym zastojem życiowym, z tymi niepowodzeniami i tak dalej. To się da odblokować. Uwierz mi, że tak. Zapraszam Ciebie do Poczuć Więcej, do książki, która zachwyciła kobiety. To jest bardzo dobra tematyka dla Ciebie, dlatego że pewne rzeczy my, kobiety, musimy sobie uświadomić i przestać oceniać siebie negatywnie. Bo jeśli coś Ci się nie udało, to nie znaczy, że tylko Tobie, prawda? Nas jest takich, jest więcej. <laughs> A w naszym kraju niestety lekko się nie żyje. Przez to, w jaki sposób Polska jest zarządzana. Z tego powodu nam się bardzo ciężko żyje, ale możemy tak naprawdę żyć obok tego.
Obok tego. Mając metody energetyczne, żyjesz obok tego, co Ciebie chce stłamsić, zniewolić, utrudnić Ci życie. Możesz żyć obok tego, wolna od tego płaszczyku zniewolenia i niepotrzebnych wydarzeń, które by miały Ciebie w jakiś sposób osłabić, ograniczyć, zniewolić, doprowadzić do bólu duchowego. Od tego się możemy odseparować. Zapraszam Ciebie do Poczuć Więcej. Pozdrawiam serdecznie, buziak. Trzymaj się. A ja kończę nagranie. Mam nadzieję, że się dobrze film nagrał, bo dzisiaj miałam problemy. Dziwne akcje działy się na pulpicie, naprawdę. Pa, pa.